Motto. Czuwajcie, stójcie mocno w wierze, bądźcie mężni, bądźcie silni. pierwszy Koryntian szesnaście, trzynaście. To wezwanie do duchowej czujności, odwagi i wytrwałości w wierze. Czuwajcie oznacza, że jako wierzący powinniśmy być świadomi zagrożeń duchowych i moralnych, nie dając się zwieść fałszywym naukom ani słabościom. Stójcie mocno w wierze. Wzywa do niezachwianej postawy wobec wartości chrześcijańskich, nawet gdy napotykamy opór lub prześladowania. Bądźcie mężni. Podkreśla, że obrona wiary wymaga odwagi, gotowości do działania i nieulegania strachowi. Bądźcie silni. Przypomina, że nasza siła pochodzi z Boga i Jego łaski, a nie tylko z własnych możliwości. To motto jest doskonałą inspiracją dla każdego, kto broni wiary i wartości chrześcijańskich w codziennym życiu.